Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skull will shock your soul and seal your doom tonight. Spooky, scary
Siemano, siemano, Mexicano TV otwiera wam do kibla drzwi. A oto i ten kibel piękny i wspaniały. I proszę z niego korzystać, jak się jest w takich okolicznościach przyrody, bo po to on tutaj stoi, a nie po to, żeby walić po letkiemu czy po ciężkiemu z boku. Kurna, kibel, papier do kibla, tam jest otworek. A jak ktoś nie zna obsługi, to się zapytać Meksyka, Meksyk wam odpowie na ten temat, jak to działa, wszystko, jak się tym obsługiwać. Witam jeszcze raz was serdecznie. Ten film, który teraz oglądacie, to będzie film o opowieści jeszcze sprzed kononowego szpitala, który był obecnie, więc jeżeli... Więc nie można to nazwać aktualnością, nie można tego nazwać aktualnością, ponieważ to są filmy sprzed wyskoku Konona do szpitala i ataku służb wraz z MOPS-em czy tam DPS-em na domek drewniany dla jego. Więc jeżeli ktoś nie jest chętny tego słuchać, a temat będzie dotyczył również szpitala, tylko ja tutaj muszę również szpitala, tylko sytuacji, która... Kurna, patrzcie, nie wierzę, to jest po prostu bajka. Sytuacji szpitalowej, która dotyczyła mnie i Konona osobiście, bo Konon, słuchajcie, na jednym z filmów odniósł się do tej całej sytuacji i dlaczego nie wspomina tego wszystkiego źle. Okazuje się, że między innymi dlatego nie wspomina tej całej sytuacji związanej ze szpitalami i ze mną nie wspomina źle, bo ponieważ był w szpitalu wojewódzkim. Może tu jest klucz, że mu w wojewódzkim lepszej jest, a w innych szpitalach jest mu gorzej. Oprócz tego tam były podziękowania i przeprosiny Konona w moją stronę. Ja bardzo dziękuję za przeprosiny i bardzo dziękuję za podziękowania. Natomiast w tym momencie, kiedy ta sytuacja cała z Kononem miała miejsce, ja nie kierowałem się ani przychodami, ani odchodami, ani dochodami, ani tym, żeby kierować kamerę na odbyt naszego Krzysztofa. Kierowałem się po prostu instynktem, tak jak kieruje się ta żaba, która <laughs> właśnie ucieka. Gonimy żabę. Żabo, żabo, gdzie uciekasz? I hopa, hopa, hopla, hopla. Ja ci nie pomogę w skakaniu. A może to Krzysztof się zmienił w żabę? Kto wie? Różne rzeczy się dzieją.
Panie Krzysztofie, nie tędy droga. W każdym razie chciałbym nowoszkolniakom przybliżyć tą sytuację, bo tu Konon trochę pomylił się w tych wszystkich swoich opowieściach, nawet z opowieścią związaną z sytuacją, która miała miejsce ze mną i z Kononem i z tym całym wydarzeniem szpitalowym, który Konon, tak jak jeszcze raz powtarzam, wspomina całkiem dobrze, <laughs> wręcz bym powiedział bardzo dobrze. Z czego bardzo jestem zadowolony i bardzo z tego dumny, że w ten sposób udało mi się prowadzić szkolną, że Konon był naprawdę zadowolony i starałem się go traktować jako człowieka. Co nie zawsze wychodziło oczywiście, żeby nie było. I dlatego chcę to przybliżyć, tą całą sytuację, trochę naprostować kononową opowieść, a dla staroszkolniaków oczywiście przypomnieć, bo ja to już opowiadałem kiedyś, ale będą sobie mogli niektórzy porównać tę moją starą wersję z tą teraz obecną, nie? Wypunktować, gdzie kłamie, gdzie nie kłamie, wiecie. To ma wzięcie, potem można z tego kasiorę zrobić. Weryfikacja Meksyka i kasiora leci, nie? Wiecie, jak to działa. Ale o tym to opowiem, bądź też opowiadałem już na innym filmie. Na filmie o sytuacji bieżącej. Prawdopodobnie poruszyłem ten temat, a jak nie, no to może i dobrze, a może i źle. W każdym razie wracamy do przeszłości, kiedy ja jeszcze byłem na szkolnej, kiedy Konon też miał problemy z cukrem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Kiedy też był toporny i krnąbrny i tępy, bym powiedział, na sugestie związane ze spożyciem mleka i cukru i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Znamy te całe opowieści, już nie będę wam tego przytaczał. Ja skupię się na całej sytuacji. Oczywiście najpierw zweryfikujmy wypowiedź Konona, że na Boboli byli szczury i myszy dla jego, bo on to wielokrotnie widział, czyli u mnie w domku, moim drewnianym, właściwie nie moim, tylko mojej mamy. No i tutaj muszę to zweryfikować, nie było szczurów u nas. I myszy też nie przepadali przychodzić do naszego domku. Z tego względu, że <clears throat> moja mama jest wielbicielką kotów i u nas tych kotów na Boboli, może ktoś nie uwierzyć, ale w pewnym momencie to nie mogę się doliczyć, ale było chyba około 12, 14, trudno mi powiedzieć. No potem wraz z odejściem kota, z kota na kota i tak dalej, wiadomo, żaden kot wiecznie nie żyje i nie ma wcale 7 żyć. I wraz ze starzeniem się kotów i nieprzybywaniem do domku drewnianego nowych zwierząt typu kot. No oczywiście ta liczba malała wraz ze spadkiem populacji na Boboli 10 kociej rodziny, której miałem kurde trochę dość, bo <clears throat> można mieć kota dwa, mając podwórko, ale jak się ma kotów Nie pamiętam ile. <laughs> I to jest najśmieszniejsze, ja nie pamiętam ile kotów, nie mogłem się ich doliczyć, rozumiecie? 12 czy 14 czy 15, nie wiem ile ich było. W takim, wiecie, w takim maksowym, wysokim tym stężeniu. Kurna, żaba druga. Co jest z tymi żabami? One mnie, kurna, śledzą, bo cię rozdepczę, kurna, i co będzie? Powiedzą, że przyrodę niszczę. Gdzie tak biegniesz, żabo, gdzie? Gdzie tak skacz, pokaż mordę mi. No nie pokażę. Pokaż uzębienie. Do góry go. O! Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Dobra. Zajmuję się żabami, zamiast wam opowiadać. No jak one mi tu po mojej drodze chodzą. I także nie było u nas, wracam do wątku szczuro-myszowego, nie było u nas szczurów, a myszy jeżeli byli, to przynoszone w zębach kocich. No bo koty z pola myszy nieśli do domu. Czasem półżywe, a czasem martwe. I ciekawe, jak Aaron na to by zareagował. Przychodzi kot z myszą w zębach, półżywą albo martwą. Ale Aaron się chyba myszy nie boi. Natomiast szczurów koty u mnie nie przynosiły. I tyle. Niemieckie wojska, które stacjonowały na Boboli, wybiły wszystkie szczury. O! To jest właśnie to. Więc tutaj weryfikacja chyba już jest wyjaśniona. Nie było u mnie faktycznie ani myszy, ani szczurów. Myszy nie przepadają za kotami, a koty nie przepadają za myszami. Szczury też raczej wtedy omijają trochę większym łukiem miejsca, gdzie nie wiem, czy jest zapach koci, czy co. No, zdecydowanie je to odtrąca od tego momentu, od tego, żeby tam zamieszkać w domku takim. No i teraz przejdziemy się do tej historii, cofniemy się w czasie do tej historii, kiedy to ja byłem na szkolnej opiekunem. Chyba jednym z lepszych opiekunów. Nie mówiąc skromnie. Po pierwsze dlatego, że traktowałem go jak człowieka. Starałem się, tak jak powiedziałem to na początku. I po drugie chyba, że chyba brałem na poważnie to, kurwa, ten jego problem z cukrzycą. Chociaż ktoś mi zaraz zarzuci o tym mleku, tym takim innym, które mu kupowałem, ale to wynikało z mojej niewiedzy, natomiast intencje były dobre. Gdybym wiedział, że to nic nie zmienia, to mleko jakieś tam, kurde, od mleka zwykłego, to <laughs> pewnie bym go nawet nie kupował i raczej bym walczył o zakaz spożycia całkowitego mleka. Pewnie z miernym skutkiem to by było, ale pewnie tak by było. W każdym razie, słuchajcie, ja też miałem problemy. Miałem problemy ogromne z Kononem do namawiania go do łykania tabletek, do namawiania go do tego, żeby Żeby stosował dietę i której przy mnie być może stosował, natomiast poza mną trudno mi stwierdzić, czy stosował. Natomiast będąc u niego jako powiedzmy ten opiekun, chociaż trudno to nazwać opiekuństwem, kiedy się przychodzi 2, 3, 3 razy w tygodniu nagrać film, no i oczywiście zobaczyć co i jak słychać. No ale powiedzmy, że była to jakaś tam osoba nad nim stała u góry, nie? No przede wszystkim też, kurde, słuchajcie, bardzo zwracałem na uwagę na badanie tego cukru. Bo to jest, słuchajcie, podstawa do tego, żeby cokolwiek zweryfikować u danej osoby. Czy ta osoba coś kręci na boku, nie? Na przykład wpiernicza cukier albo coś innego, czy cukierki, czy jakieś inne rzeczy, których jeść nie powinna. Czy też stara się sumiennie polecenia doktora, bo przecież nie wasze, wykonywać. I u mnie nie był fejkowy doktor. Prawdziwy. Byliśmy w gabinecie. Chyba nawet u dwóch. U jednego u dietetyka, u drugiego chyba normalnego. Tak, tak chyba było. Już nie pamiętam, bo to trochę czasu, kurczę, minęło, więc mogę się pomylić. W każdym razie doszliśmy do takiej... Ale kurczę, to wszystko było po tym chyba jak trafił Konon do szpitala. Wiecie, że nie mogę sobie przypomnieć, czy to było przed? Tak, to było po tym, jak Konon trafił do szpitala. Te wszystkie te moje opiekuństwo, staranie się powiedzmy, nie nazwałbym tego kurwa jakąś profeską wielką, nie? To chyba było już po tym, jak trafił. W każdym razie sytuacja była taka, że Konon nie chciał do tego szpitala. I z tego, co pamiętam, to kurczę, na początku właśnie Paweł z Warszawy go namawiał do tego szpitala. Konon nie chciał, miał wywalone. Potem ściągnęli mnie, bo ja miałem z Kononem spinę i za bardzo nie chciałem tam w ogóle iść. Z tego, co pamiętam, to Paweł z Warszawy kilkukrotnie do mnie dzwonił, bądź też pisał, żebym się tam w końcu pojawił, bo Konon chce tylko i wyłącznie ze mną rozmawiać. Przyszedłem, zjawiło się kupa służb różnorakich. Nie wiem, czy to akurat ten przypadek był. W każdym razie, jeżeli to był ten przypadek, to Konon oczywiście wtedy chyba też odmówił. Jedyne co zbadali u niego cukier. I zaraz potem chyba, słuchajcie, nadeszła noc. Jeżeli to jest ten przypadek, jeżeli nie, to w każdym razie zbliżmy się do tej nocy i do tego wieczoru, w którym Konon dobijał się do mnie bardzo, bardzo usilnie. Dobijał się bardzo, bardzo usilnie. I słuchajcie, ja Nauczony tym, że Konon często i gęsto fejkowo się do mnie dobijał, żebym ja do niego przyszedł, bo on się źle czuje, bo on tu już kurna umiera i w ogóle cała rodzina do niego się zjechała. Ja to też wam opowiadałem, więc nie będę wam tutaj smęcił na ten temat. Więc zazwyczaj ja na takie telefony od Konona wieczorne generalnie nie odbierałem. Generalnie albo wyłączałem telefon, albo wyciszałem telefon, albo kompletnie nie było z mojej strony żadnej reakcji na te telefony. No i stała się rzecz <laughs> niemożliwa, i rzecz, która generalnie nie stałaby się i nie powinna się stać, bo ja odebrałem, w ten dzień, słuchajcie, odebrałem te połączenie od Konona. Nie wiem dlaczego, nie wiem, czy coś mnie tknęło, czy co, można to sobie na różne sposoby wyjaśniać. Ja wtedy odebrałem ten telefon, bo Konon SMS-ów nie pisze. Odebrałem ten telefon wtedy, no i on mi tam, kurczę, zaczął gadać, że jest niedobrze, że źle się czuje i w ogóle i taki, kurna, i w ogóle on leży na ziemi. No i tam już szczegółów nie będę przytaczał, bo nie pamiętam. W każdym razie, słuchajcie, nie wiem dlaczego, ale tknęło mnie tym razem właśnie w tej chwili, tej nocy, tknęło mnie, że jednak kurna zajdę. Zajdę do niego. Poza tym on zaczął mówić, żebym... A, słuchajcie, ja wiem dlaczego. Bo ja chyba zacząłem z nim rozmawiać jeszcze przez telefon, czy on chce, żebym ja wezwał pogotowie i tak dalej. I on mi przez telefon powiedział, że on chce, żebym ja wezwał pogotowie. On chce, żebym ja wezwał pogotowie, bo jest niedobrze. I to dlatego, słuchajcie, ja tam pojechałem. Bo być może gdyby on ze mną się przekomarzał, że on nie chce pogotowia, że on to tam, ja potrzebuję tylko, żebym ja go, kurde, podniósł na łóżko, to być może wtedy bym tam nie pojechał. Natomiast ja z nim przez telefon od razu ustaliłem, czy on chce, żebym ja wezwał pogotowie. Ponieważ właśnie przez to, że często i gęsto Konon kręcił, że się źle czuje, a okazało się, że jemu po prostu się tak zamaniło, żeby ja do niego wpadł, bo on tak sobie zażyczył, nie? Więc ja z nim od razu ustaliłem rzecz, która weryfikowała to, czy on faktycznie potrzebuje pomocy. I faktycznie ja teraz przypominam sobie, że on wtedy potwierdził, że on chce dostać pomoc z zewnątrz, czyli karetkę, nie? Więc wtedy wyruszyłem do niego i faktycznie miałem ogromne problemy z dostaniem się do niego do domu, ponieważ byłem cały czas z nim na telefonie, prawie cały czas, no bo tutaj nie szedłem z telefonem przy uchu i nie nasłuchiwałem, czy dycha. Tylko jak w razie potrzeby miałem jakieś pytania, które pierwsze, które się nasunęły, to jak mam do niego dostać się do chałupy, no bo o ile przez płot mogę przeskoczyć, to do domu już nie wejdę, a dom był zamknięty, więc on tam mi, kurde, kombinował, żebym ja przez okno wszedł, czy on mi przez okno wyrzuci klucze. On mi chyba te klucze dał przez okno, albo sam otworzył w końcu drzwi, bo mieliśmy ogromne problemy z dostaniem się do jego do chaty. Ale wiem, że jakoś to się udało. Nie pamiętam, czy on mi klucze podał przez okno, czy sam otworzył. W każdym razie dostałem się do tego domku Bożego. Faktycznie wezwałem karetkę. Zastałem go w kiepskim stanie. I tutaj można by było też powiedzieć przykładowo, nie, w obronie Mlecznego, że ci, którzy teraz byli, no to go zastali w takim samym stanie, w jakim ja zastałem wtedy Konona, kiedy wzywałem karetkę. Bo zastałem Konona w stanie po letkiemu po nogach pociekło, po ciężkiemu też pociekło. Jedynka i dwójka była zrobiona w nachy dla jego. Nie był to przyjemny widok. Nie nagrywałem tego i nie upubliczniałem, jak niektórzy szukają strasznie stuprocentowego potwierdzenia dla wszystkich. Ja tego upubliczniać nie musiałem i nie nagrywałem, nie włączałem kamer. Nie pokazywałem tych scen. Nie widziałem w tym żadnej potrzeby, ani radochy, ani jakiejkolwiek potrzeby udowadniania. Natomiast zastałem go w takim stanie, w jakim przypuśćmy teraz Konon był na tym zdjęciu, na którym tam gdzieś na którymś kanale się pojawił. Tylko nie miał pampersa, a zamiast tego miał majtki. Co zrobiłem? No przede wszystkim tak, przebrałem go oczywiście. A i wtedy też mógłby ktoś mi zarzucić, że no przecież <laughs> jesteś opiekunem i on tak wygląda, jak wygląda. No ale ja tutaj, żeby nie było niezrozumienia, ja tutaj nie bronię Mlecznego. Do Mlecznego prawdopodobnie się odniosłem na innym filmie, gdzie absolutnie tutaj zrozumiecie mnie, że tutaj absolutnie nie bronię Mlecznego, bo to, co się tam dzieje, no to trochę przechodzi ludzkie pojęcie. Ja tutaj skupię się na tym moim wydarzeniu i jak to wszystko w ogóle wyglądało, więc zostałem Konona w stanie takim, jaki powiedziałem przed chwilą, więc nie było dobrze. Sytuacja była napięta. Reagowałem tak, jak powinienem zareagować, jak myślę, jak zareagowałby każdy normalny człowiek. Przebrałem go, podmyłem co trzeba, z tego co pamiętam, czy tam wytarłem, już nie pamiętam. Wiem, że było ciemno w chacie, nie wiem czy światło, nie wiem dlaczego w ogóle światło nie zapaliłem. Albo nie było prądu, albo nie mam pojęcia, albo to był po prostu taki moment, że nie myślało się nawet o tym, żeby zapalać światło. Bo wiem, że pamiętam, że było ciemno jakoś, nie? Przebrałem go i zaraz zjawiła się karetka i faktycznie słuchajcie, zapakowali go na ten wózek i go wywieźli. Natomiast bzdurą jest, że Konon <laughs> mówi, że ja z nim jechałem do szpitala, bo nie jechałem z nim do żadnego szpitala, nie trzymałem go za rękę, nikt mnie do tej karetki nie wpuścił. Nie pamiętam nawet, kto zamknął dom.
Zamknąłem dom i klucze dostał Konon od chaty. Tak, ja nie miałem kluczy od mieszkania. Dostał klucze Konon i nasze spotkanie wieczorne dobiegło tak naprawdę końca. Ja nie jeździłem z Kononem do szpitala, jak on tu twierdzi. Nie trzymałem go za rękę i nie przebierałem go w szpitalu. Absolutnie takiej sytuacji nie było. To wszystko, co się wydarzyło, to całe przebieranie Konona i tak dalej, to było naprawdę, kurde, naprawdę na spontonie, na tyle byłem wtedy zaangażowany emocjonalnie być może w tą całą sytuację, że ja nie pamiętam, <clears throat> czy przypadkiem nie stały już obok służby, które stwierdziły, no, że Konon nawalił po ciężkiemu czy po letkiemu w nachy i że strasznie śmierdzi i że trzeba go przebrać. Ale tutaj się mogę mylić, bo to była naprawdę taka sytuacja, kiedy człowiek nie myśli o tym wszystkim, co się dzieje wokół niego, skupia się na zadaniu, które musi wykonać, które musi zrobić dobrze, bo tu się liczą być może minuty, godziny czy coś dla człowieka, no, którego no, trzeba odcukrzyć, nie? Ja tak trochę ze śmiechem mówię odcukrzyć, bo ja teraz mówię trochę na luzie, więc te całe sytuacje, ten cały bieg wydarzeń nie do końca pamiętam, nie? Czy przypadkiem nie stali za mną już te służby, które prosiły o właśnie, żeby go jakoś przebrać, czy też tych służb jeszcze nie było? Ciężko mi to teraz przypomnieć. W każdym razie fajnie, że Konon wspomina to dobrze, bo uważam, że wykonałem to swoje zadanie, powiedzmy, że perfekcyjnie. I jeszcze raz powtarzam, nie chodziło tu wtedy o nagrywanie, o robienie show z tego, show dla widzów, bo przecież mogłem, kurwa, włączyć kamerę i postawić ją gdzieś, nie? Gdziekolwiek, telefon. Ale ja o tym kompletnie nie myślałem. Nie myślałem że trzasną mi się fajne wyświetlenia, bo pokażę jego dupę. Nie myślałem też o tym, żeby cokolwiek komuś udowadniać, bo uważałem, że tu nie ma co udowadniać. Po prostu sytuacja była bardzo napięta i nie trzeba było nic robić oprócz tego, żeby mu pomóc w taki sposób, żeby się z tego wylizał. I ja mu cały czas to mówiłem, że zobacz, Krzysiek, będzie dobrze, kurwa. Nie masz, nie bój żaby, będzie gitara, kurde, nie panikuj i tak dalej. On trochę płakał nawet, nie, już, tak, i bardzo mi dziękował. O, to pamiętam, że bardzo, bardzo mi dziękował i płakał, nie? Chociaż to ja przed nim klęczałem tak naprawdę, bo musiałem na kolanach to wszystko zrobić, bo on stał. No bo inaczej się nie dało jego tam oporządzić. Więc ja musiałem to na kolanach, te nachy zdejmować mu, te majtasy i tak dalej, nie? I tak sytuacja ta, słuchajcie, wyglądała. Czy jestem z tego dumny? Bardzo jestem z tego dumny.
Bo nie jednemu niechcący by się kamera włączyła, bo nie jednemu niechcący by się włączył aparat, bo nie jednemu albo nie jednego to zadanie by przerosło. I gdyby te służby stały, bo nie pamiętam, czy faktycznie stały te służby, czy nie, ale coś tam w prześwitach mam, że te chyba służby były. Nie jednemu by z ust wyleciały słowa, to sami go oporządźcie, skoro przyjechaliście, to wy jesteście służby. Ja zachowałem się tak, jak myślę, powinien się zachować normalny człowiek, który, muszę dobrze zbudować to zdanie, któremu w tym momencie zależy na dobru drugiego człowieka. No bo ja nie powiem, że mi zależy na dobru Konona całe życie, bo tak naprawdę często i gęsto tak samo jak on miał na mnie wywalone, tak samo ja miałem <laughs> na niego wywalone, nie? Więc to nie mogę tak powiedzieć, że cały czas mi zależało na jego dobru. Bo wielokrotnie się kłóciliśmy i wielokrotnie były spiny. Wiem jedno, że kiedy już nie piłem oczywiście, bo cały czas mówimy o tym fakcie, kiedy nie piłem. Jak byłem niby tym opiekunem, to, bo jeszcze raz powtarzam, to nie jest żaden opiekun, ja nie jestem ani wykwalifikowanym, to te słowa padały z ust Konona. W każdym razie jak byłem tym, powiedzmy, opiekunem, to nie wiem, bo nie siedzę w głowie Mlecznego. Ale ja byłem mimo wszystko, czułem się po pierwsze odpowiedzialny za Konona. Raz mi to wychodziło lepiej, raz gorzej. Jesus Christ, proszę mnie nie straszyć. Bo ja tu zawału dostanę, to mi tu nikt nie znajdzie. Czułem się przede wszystkim w jakiś sposób odpowiedzialny, chociaż trochę na tyle, ile mogłem. I czułem się zaangażowany. Zaangażowany w to, żeby jakoś tego Konona za mordę trzymać. O, tak bym powiedział w skrócie. A jak jest z Mlecznym, to wiecie, powiem wam, trudno mi powiedzieć, bo nie siedzę w niczyjej głowie. I nie wiem, co komu tam w głowie piszczy. A wnioskować można różnorako. Pozdrawiam serdecznie. Mexicano TV.